Dzisiaj znów jesteśmy na placu budowy u Krzysztofa. W ostatnim odcinku uczył mnie, jak jeździć i posługiwać się koparką, natomiast dzisiaj pokaże mi, jak kiprować wozidłem.
Okay.
Super.
Zagadał i to wściekle.
Zagadał. Tak jest. Mamy fajną skrzynię biegów, ponieważ to jest skrzynia biegów.
Mhm.
Jeżeli będziesz chciała pojechać do przodu, musisz ucisnąć guzik z góry, przesunąć wajchę do przodu i on wtedy ruszy.
A ile on ma biegów?
On ma 6 biegów do przodu, ale to jest automat, więc czym mniejszy opór, tym biegi wychodzą wyżej.
Okej, czyli nie muszę...
No, pyk, super.
<gasps>
I rusza.
O kurczę.
<laughs>
Powiedz mi, a jaką tak z ciekawości ładowność ma to nasze wozidło?
To ma ładowności 30 ton. Całkowita masa tego pojazdu to jest ponad 50 ton, jak jest załadowany.
A powiedz mi, jeżeli chodzi o moc takiego pojazdu.
Tutaj jest 360 koni. W lewo, w lewo, w lewo. O!
Przejechaliśmy?
Tak, przejechaliśmy. I cofamy do tej pryzmy ziemi i wykiprujemy to, tak?
Czy ja tutaj widzę? Okej.
Teraz będziesz widzieć tutaj.
Nie. O!
Pełne skręty musisz.
Pełny skręt się, tak. Przejechaliśmy!
Przejechaliśmy, no. Czyli ten system skręcania tu pomaga do pokonywania trudnych.
Tak. I teraz jedziemy w stylu takiego właśnie wypełzywanego węża, tak?
Tak jest.
Tyle?
Okej, tak. Dajesz na luz, trzymasz hamulec i tą wajchę obok.
No.
Popchnij do przodu.
Co się wtedy stanie?
Będzie się podnosił nam kiper. <laughs> Poszło.
Działa!
To, co naładowałaś, teraz wykiprujemy. Tym podniesionym kiprem już lekko do przodu, żeby to, co miało wypaść, wysypało się wszystko. No i elegancko.
Dzień taki pełen wrażeń, piąteczka. Piąteczka musi być.
Musi być.
Yeah, a u Ciebie zawsze jest fajnie. A Krzysztof, bo wiesz, bo zbliża się jeszcze zima i może byśmy też coś podśnieżali.
O czym mówisz?
Jakby dało radę?
<laughs> Zapraszam, tak. Zapraszam. Pojeździsz sobie samochodem ciężarowym z pługiem.
Dziękuję Ci bardzo i w takim razie do zobaczenia.
Bardzo dziękuję. Było mi bardzo miło.
Również.
Dzięki.
Mimo że są wielkie i wyglądają bardzo topornie, to maszyny budowlane, jak się przekonałam, wymagają ogromnej precyzji. Chciałabym jeszcze móc się czymś przejechać.